Witam w drugiej części poradnika wideo dotyczącego oprogramowania Magnet Field. W tej części chciałbym pokazać, w jaki sposób można utworzyć nową robotę oraz w jaki sposób skonfigurować ustawienia dotyczące układów współrzędnych w danym pliku roboty. W celu utworzenia nowej roboty w oknie głównym programu wchodzimy w ikonę robota i zaznaczamy opcja nowa. W tym momencie mamy możliwość nazwania naszej roboty. Nazwa ta będzie się pojawiała na pasku głównym na górze po lewej stronie ekranu. Możemy dowolnie zdefiniować nazwę roboty. Niech będzie to robota jeden. Możemy wpisać obserwatora, dodać jakiś komentarz. Widzimy datę i godzinę bieżącej roboty. Przechodząc dalej, możemy przejść przez kolejne ustawienia pliku roboty. Natomiast przeglądając, wchodzimy w ustawienia dotyczące tego, gdzie dana robota ma się znajdować. Możemy oczywiście zmienić lokalizację pliku roboty, jak również mamy możliwość zmiany wprowadzenia nowego folderu. Ja tutaj nic nie będę zmieniał. Zamknę to okno i przejdę do następnej zakładki. Jeżeli nazwa roboty jest już zajęta, tak jak w tym przypadku, oczywiście muszę wprowadzić inną. Program mnie o tym informuje, niech będzie dwanaście, ta nazwa na pewno nie jest zajęta. Przechodzę dalej. Tutaj mogę oczywiście wybrać dostępne konfiguracje dla tej roboty, dla urządzeń, z którymi będę się łączył. Ja omówię tę konfigurację w oddzielnym poradniku, więc przejdę dalej. W tym momencie mam możliwość ustalenia układów współrzędnych. Mogę z listy rozwijanej wybrać strefę, która mnie interesuje, na przykład strefę szóstą. Mogę również zdefiniować model geoidy z dostępnych. Jeżeli model geoidy tutaj się nie znajduje, możemy go podgrać, klikając w trzy kropeczki, odszukać na dysku, jeżeli jest on zaimportowany, wklejony gdzieś w naszych katalogach. To samo dotyczy układów współrzędnych. Klikając w ten przycisk, wchodzimy w zdefiniowane układy. Możemy oczywiście podgrać własne układy, ale również możemy wybrać te, które są już zdefiniowane i utworzone w programie. Jeżeli jakiś układ nas interesuje, możemy go przerzucić do aktywnych układów w taki sposób, by znalazł się na liście rozwijanej tą strzałką.
Po zaakceptowaniu dany układ współrzędnych znajduje się już na liście rozwijanej i jest możliwość jego wyboru. W następnej zakładce mamy informacje o jednostkach. Możemy ustalić, jakie są jednostki, jaka będzie precyzja wyświetlana, jakie będą jednostki pola oraz objętości. Mamy również możliwość w kolejnych zakładkach przełączać między kątem współrzędnymi oraz inne. Tutaj mamy jednostki dotyczące temperatury i ciśnienia. Ja zostawię te wszystkie parametry w taki sposób, jaki tutaj są. Oczywiście dostęp do tych parametrów można w każdej chwili zmienić je w oknie konfiguracji. Przechodząc dalej, mamy informację o tym, w jaki sposób będą wyświetlane nasze współrzędne, jaka będzie ich kolejność, co będzie stanowiło azymut, jaki będzie kierunek oraz czy spadek ma być wyświetlany w procentach, czy w inny sposób. W następnej zakładce mamy informacje dotyczące tego, jakie dźwięki będą pojawiały się w naszym programie, w naszym pliku roboty. Ja tutaj zaznaczam wszystkie dostępne. Również możemy oddzielnie zmienić dźwięki, które będą się pojawiały dla ustawień odbiornika satelitarnego oraz ustawień optycznych. Jeżeli te wszystkie parametry ustawimy w ten sposób, który nas interesuje, akceptujemy na górze w prawym górnym rogu i w tym momencie robota z taką nazwą, która została wprowadzona, pojawiła nam się na pasku. Jeśli chciałbym wejść do ustawień i zmienić któryś z parametrów, który ustawiałem przy zakładaniu roboty, mogę wejść w oknie głównym do menu Konfiguracja i mam tutaj dostęp zarówno do układów współrzędnych, ogólnych ustawień, jednostek wyświetlania oraz alarmów. Mam również możliwość ustawienia kopii zapasowej, częstotliwości tej kopii zapasowej, ilości kopii oraz dni do wygaśnięcia danej kopii zapasowej. Jest to niezwykle istotne w przypadku, jeżeli chcemy, by dane, które zapisujemy w danej robocie, zapisywały nam się i nie zostały w trakcie jakiejś niespodziewanej sytuacji utracone w terenie. Jeśli chcielibyśmy zapisać więcej informacji, możemy utworzyć całkowitą kopię zapasową, uwzględniając zarówno licencję, ustawienia parametrów, jak i obecną robotę. Ja nie będę tworzył nowej kopii zapasowej, wyjdę z tych opcji i na tak przygotowanym pliku mogę przejść do pracy stricte terenowej.
Jeżeli zauważyłeś, że tłumaczenie, które znajduje się w moim pliku Magnet Field, nie zgadza się z tym, które masz ustawione u siebie w programie, to można zawsze podgrać aktualne tłumaczenie, ściągając je z F T P i podgrywając do katalogu L N G w folderach Magnet Field, a potem ustawić to tłumaczenie w oprogramowaniu. Wchodzimy w konfigurację, ogólne i w czwartej zakładce język mamy możliwość wyboru języka dostępnego w oprogramowaniu Magnet Field. Na dzień dzisiejszy dziękuję i do usłyszenia.